Połóż się. No połóż się. Połóż się. Połóż się. Cześć, z tej strony Edyta, VeganTV, zakręcony wege obiad. Chcieliście vlogi, więc postanowiłam, że dzisiaj nagram vloga, ponieważ zrobiła się ogromna burza w internecie w związku ze słowami profesora Bralczyka. Nie wiem, czy czytaliście, czy nie. Zaraz Wam je przytoczę. Jak mi tylko szelma pozwoli. W programie sto pytań do profesor Bralczyk w T V P Info stwierdził, że psy nie mogą zostać adoptowane ani umrzeć. Zamiast tego, zgodnie z tradycyjną nomenklaturą, zdychają. Wielka burza się zrobiła z tego tytułu oczywiście, ale zasłaniasz mnie, mysza. Jak ja bym miała powiedzieć kiedykolwiek, w życiu by mi nie przeszło przez gardło, że miałabym powiedzieć, że ona zdechła. Nie, ona umrze tak samo jak ja, ty i wszystkie inne żyjące istoty. Według mnie oczywiście, ale według profesora Bralczyka nie. Być może profesor Bralczyk jest osobą, która nie zauważyła, że czasy się zmieniają, że ludzie są teraz bardzo empatyczni, a jestem bardzo ciekawa. <laughs> No, czytam właśnie komentarze, słuchajcie. Jestem bardzo ciekawa, co wy na ten temat myślicie. Chciałabym wywołać taką, ale zdrową i nieobrażającą się dyskusję, bo każdy oczywiście ma prawo do własnego zdania. Ja mam prawo, profesor Bralczyk ma mieć prawo własne zdanie, każdy z nas ma mieć, e, może mieć własne zdanie. Wcale nie uważam, że to jest kwestia ideologii, ekologii czy czegokolwiek innego. Dla mnie jest to kwestia po prostu empatii i uczuć. Kochamy swoje zwierzęta. Pewnie wy, jeśli macie, też kochacie swoje zwierzęta. Jestem ciekawa, jakbyście się czuli w takich momentach. Dzień dobry. <laughs> Polecam Wam poczytać sobie komentarze, bo są naprawdę bardzo różnie. Wcale nie uważam, że w ten sposób uczłowieczamy zwierzęta, bo niektórzy mówią, że żeby zwierzęta traktować jak zwierzęta. Ja oczywiście zgadzam się, że one są nadal zwierzętami i nie należy im y, jakoś za dużo ludzkich cech przypisywać. Może nie. I nie należy y, robić z nich ludzi, bo one mają swój instynkt, swoje zachowania, ale jednak dla nas ludzi To ma znaczenie. Dla nich nie ma znaczenia, czy my powiemy, że one zdychają, czy umierają. Dla nas, jako osób, które się porozumiewają językiem, słowami, myślę, że ma to ogromne znaczenie. Oczywiście nie dla każdego. Prawdę powiedział, prawda boli. Pieski, kotki umierają, adopcja bez sensu. Czytam wam teraz komentarze. Obie strony mają rację. Gramatyka to gramatyka, miłość do zwierząt to miłość. Fachowcy od języka są jak dla mnie mało empatyczni. Boję się pomyśleć, co facet powiedziałby na to, że śpię z psami trzema. Traktuję jako osoby nie będące człowiekiem. Żaden z moich zwierzaków, które odeszły, nie musiał zdychać. Los bywa przewrotny i karma wraca. Tak napisała pod, w komentarzach jakaś osoba, że profesor mógłby gest szacunku uczynić w stosunku do ludzi i zwierząt. No właśnie, pamiętajmy o tym, że każdy z nas ma jakąś swoją prawdę i każdy z nas patrzy na życie przez swój pryzmat, swoje doświadczenia. Hm. Ktoś napisał, że profesor Bralczyk powiedział jeszcze, że jest jedno zwierzę, które umiera, to pszczoła. O niej nigdy nie mówiło się, że zdycha. To było zawsze od, w tradycji języka. I <laughs> że to może sugerować, że jednak profesor Bralczyk stawia pszczoły na równi z ludźmi. Ktoś tutaj napisał, że język się zmienia i aktywista jednostronnie powiedział, że nowe idee próbują gwałtem zmieniać. Choć to brzmi śmiesznie. Słuchajcie, dla jednych śmiesznie, a dla drugich to jest dramat. Dla mnie to był dramat, jak moje zwierzęta odeszły. No, są śmieszne też komentarze, słuchajcie. I to nie jest kwestia według mnie zielonych czy niezielonych, bo ludzie tutaj piszą, że to tylko ekolodzy, zieleni, zieloni lub, nie wiem, czerwoni albo jeszcze inni. No właśnie, dla mnie też, tak jak ktoś tutaj napisał, że, że dla mnie i nie tylko, dla mnie również słowo zdech jest obraźliwe w stosunku do umierającego. Dlaczego mamy go używać w stosunku do zwierząt, które myślą, czują ból, radość, miłość, chłód? W języku zootechnicznym słowo zgon określa się jako upadek. Pochodzi od tego, że zwierzę się przewróciło, położyło, upadło i nie wstaje nigdy. Właśnie wszystko zależy od tego, w jaki sposób my ludzie nadamy wydźwięk danemu słowu. Dla mnie słowo zdechł nie kojarzy się dobrze. Profesor Bralczyk jest osobą znaną, która też w pewien sposób kreuje postrzeganie może młodych ludzi albo innych osób. I fajnie by było, żeby te osoby, które się wypowiadają na te tematy, brały pod uwagę również uczucia innych ludzi I pamiętały o tym, że wpływają w pewien sposób na czyjś światopogląd. Ach, no właśnie, tu się profesor też tłumaczył, słuchajcie, Bralczyk tym, że najpierw powiedział, że jest już stary i że zaznaczył, <laughs> że może dlatego, że jest niedostosowany do zmian, jakie zaszły w świecie. Ze względu na swoją starość nie rozumie tego, że zwierzęta już bardzo często są traktowane w inny sposób. Bez pogardy. Oczywiście jest jeszcze garstka ludzi, która nie dorosła do tego. No właśnie, w słowniku P W N czasownik zdychać ma znaczenie pogardliwe. Tradycja. Pan profesor powiedział, że jestem starym człowiekiem i preferuję tradycyjne formuły i sposób myślenia. Tradycyjny kiedyś sposób myślenia zakładał, że kobiety nie mogą głosować, ale przecież my już żyjemy w nowych czasach i mamy wpływ na to, jak wygląda nasze otoczenie. Jestem bardzo ciekawa waszego zdania. Wypowiedzcie się w komentarzach, oczywiście zachowując szacunek dla każdej ze stron, bo nie po to to nagrałam, żeby się e, wylał jakiś hejt na którąkolwiek ze stron, bo każdy ma prawo do własnego zdania. Chciałam wam po prostu powiedzieć, jakie jest moje zdanie i co ja myślę, bo bardzo dużo się wylało hejtu i na jedną stronę, i na drugą stronę. Na profesora za to, co powiedział, że nie szanuje innych ludzi. Czy ja się poczułam tym dotknięta? Nie, bo nie mogą mnie dotknąć czyjeś słowa, bo to są tylko jego słowa. Ale wolałabym, żeby było używane <laughs> inne stwierdzenie w stosunku do zwierząt. I sama w życiu bym takiego stwierdzenia nie użyła w stosunku do swoich i do czyichś zwierząt, bo mam szacunek dla ludzi i dla zwierząt. A wy mi napiszcie, co na ten temat uważacie. Dla wielu ludzi, tak jak dla mnie, zwierzęta są częścią rodziny, a ja bym nigdy o członku rodziny nie powiedziała, że zdechł. Ciekawa jestem, czy wy byście tak powiedzieli o swoim członku rodziny.